Dzień dobry. Na sprzedaż bardzo fajny mieszczuch i nie tylko, jakim jest Volkswagen Polo. 2010 rok. Już tej kolejnej generacji. 1.6 TDI. 200 z malutkim haczykiem przebiegu tysięcy. Auto bardzo żwawe i jak na Volkswagena Polo bardzo dobrze wyposażone. Między innymi oryginalne alufelgi 16 z ładnymi oponami letnimi, czujniki parkowania, tempomat, lusterko, fotochrom, skórzana kierownica, 4 elektryczne szyby, isofiksy z tyłu, klimatronik sprawny, także mrozi bardzo dobrze. Kierownica ze sterowaniem radia. Tak wygląda tył. Auto w ładnym stanie, niezniszczone. Zewnętrznie też ok. Lakier w bardzo ładnym stanie, półeczka jest. Duży bagażnik. Fajny wzór tapicerek, sportowe fotele. Także bardzo fajne auto do miasta i nie tylko. Podsumowując, 2010 rok, 1.6 TDI, przebieg 200, polecam.